To informacja, która spadła na opinię publiczną jak grom z jasnego nieba. Ostatnie chwile Teresy Lipowskiej. Rodzina potwierdza tragiczną wiadomość. Tym nagłówkiem żyją dziś wszystkie media w Polsce. Ikona ekranu, aktorka pokoleń, twarz, z którą miliony Polaków zżyły się dzięki kultowej roli Barbary Mostowiak w serialu M jak miłość, nagle znalazła się w centrum dramatycznych doniesień. Teresa Lipowska urodziła się w 1937 roku i przez dziesięciolecia kariery budowała status jednej z najbardziej szanowanych artystek polskiej sceny i kina. Dla widzów była nie tylko aktorką, była symbolem ciepła, siły, matczynej troski. Jej głos, gesty, charakterystyczna postać stały się częścią zbiorowej wyobraźni. Od lat 2000, kiedy rozpoczęła przygodę z M jak miłość, nie było domu, w którym jej twarz nie pojawiałaby się na ekranie. To właśnie ona, Barbara Mostowiak, stała się uosobieniem rodziny, tradycji i trwałych wartości w świecie pełnym chaosu. Dlatego właśnie dzisiejsze wieści o pogarszającym się stanie zdrowia aktorki wstrząsnęły całym krajem. Rodzina potwierdziła najgorsze obawy. Lipowska od dłuższego czasu zmagała się z poważnymi problemami zdrowotnymi, a jej stan w ostatnich dniach gwałtownie się pogorszył. To najtrudniejsze chwile, jakie przeżywamy, powiedział bliski krewny, a jego słowa cytowane przez portale informacyjne wywołały falę łez wśród fanów. Widzowie są w szoku. Fora internetowe i media społecznościowe zapełniły się tysiącami komentarzy. Nie wyobrażam sobie serialu bez niej, piszą jedni. Inni dodają, to tak jakby odchodził ktoś z rodziny. Teresa była z nami przez całe życie. Telewizja natychmiast przerwała zwykłe pasmo, aby nadać specjalne wydania programów poświęcone jej dorobkowi i dramatycznym doniesieniom. Nie chodzi już tylko o zdrowie aktorki, chodzi o symbol, który nagle chwieje się w oczach narodu. Lipowska była dla Polaków kimś więcej niż bohaterką fikcji. Była punktem odniesienia, twarzą, która od dwóch dekad gościła w domach, towarzysząc codziennym emocjom. Dlatego słowa ostatnie chwile uderzają tak mocno. To nie jest zwykła informacja, to wiadomość, która niesie ze sobą potężny ciężar emocjonalny. Polska opinia publiczna jest rozdarta pomiędzy nadzieją a rozpaczą. Każdy chce wiedzieć więcej, każdy czeka na kolejne wieści. I właśnie w tym napięciu, kiedy miliony patrzą na nagłówki, a każde nowe zdanie wypowiedziane przez bliskich staje się cytatem dnia, rodzi się poczucie, że żegnamy nie tylko aktorkę, ale fragment własnej historii. To, co od kilku dni pojawia się w mediach, przypomina dramat, którego nikt nie chciałby przeżywać. Teresa Lipowska, legenda polskiego ekranu, uwielbiana przez miliony widzów aktorka, która przez lata wcielała się w rolę Barbary Mostowiak w serialu M jak miłość, znalazła się w centrum niepokojących doniesień.
Ostatnie chwile Teresy Lipowskiej. Rodzina potwierdza tragiczną wiadomość. Ten nagłówek sprawił, że całe pokolenia widzów wstrzymały oddech. Sygnały, które zaczęły się pojawiać od lat. Już od pewnego czasu pojawiały się głosy, że aktorka nie czuje się najlepiej. Sama Lipowska, znana z niezwykłej szczerości i dystansu do siebie, otwarcie mówiła w wywiadach o trudnościach, jakie niesie za sobą wiek. Mam swoje lata i to widać, to się czuje, wyznała w jednej z rozmów, wskazując, że serce coraz częściej daje o sobie znać, a do tego dochodzą bóle stawów i kręgosłupa. Kilka lat temu media donosiły, że aktorka trafiła do szpitala na rutynowe badania kardiologiczne. Choć wtedy jej bliscy uspokajali, że to tylko kontrola, wiadomość ta wystarczyła, by rozpalić wyobraźnię opinii publicznej. Każde kolejne pojawienie się Lipowskiej na ekranie było analizowane przez fanów. Czy wygląda na zmęczoną, czy ma mniej energii, czy może jej głos brzmi inaczej niż dawniej. Kobieta, która bała się samotności. Wielokrotnie w wywiadach aktorka przyznawała, że największym ciężarem starości nie jest choroba, ale samotność. Po śmierci męża nie ukrywała, że wieczory bywają dla niej najtrudniejsze. Człowiek wraca do pustego domu i nagle cisza zaczyna być nieznośna, mówiła. Te słowa powracają dziś w mediach jak echo, budząc wzruszenie i współczucie. Rodzina starała się być przy niej zawsze. To oni mieli pilnować, by nie brakowało jej siły psychicznej, by każdy dzień był wypełniony rozmową i wsparciem. Również ekipa M jak Miłość otaczała ją troską, wiedząc, jak wiele dla niej znaczy możliwość pracy, spotkań na planie i kontaktu z widzami. M jak Miłość, jej drugi dom. Dla Teresy Lipowskiej serial stał się czymś więcej niż tylko rolą. Sama powtarzała, że Barbara Mostowiak to część jej samej, a obecność na planie daje jej energię i poczucie sensu. Nawet gdy czuła się gorzej, pojawiała się w studiu, nie chcąc zawieść fanów. W wywiadach podkreślała: to moja pasja i moje życie. Dopóki mogę, będę grała. Nic dziwnego, że każda przerwa w jej obecności na ekranie natychmiast wzbudzała plotki. Ostatnie zdjęcia z planu, na których wyglądała na wyraźnie osłabioną, obiegły internet i wywołały burzę. Rodzina potwierdza. Fanów ogarnia panika. W obliczu nasilających się plotek rodzina zdecydowała się zabrać głos. W krótkim, ale wymownym oświadczeniu potwierdzili, że stan aktorki się pogorszył i wymaga ona stałej opieki medycznej. Choć nie padły szczegóły, słowa ostatnie chwile rozeszły się błyskawicznie, trafiając na pierwsze strony gazet i portali. Reakcja fanów była natychmiastowa. Fora internetowe i media społecznościowe pękały w szwach od wpisów. To niemożliwe, Teresa Lipowska to filar polskiej kultury. Ona jest jak babcia dla całej Polski, o ten pisali internauci.
Niektóre portale plotkarskie poszły o krok dalej, publikując zdjęcia zrobione przed jej domem, gdzie widać było karetkę i odwiedzających lekarzy. Fotografie natychmiast trafiły na czołówki, wywołując falę krytyki wobec mediów żerujących na cudzym cierpieniu, ale jednocześnie przyciągając tysiące kliknięć. Telewizja publiczna i największe stacje prywatne przygotowały specjalne materiały o życiu i karierze Lipowskiej. Widzowie mogli zobaczyć archiwalne nagrania z jej pierwszych ról, fragmenty rozmów sprzed lat, w których pełna energii i humoru aktorka opowiadała o swoim życiu. Zestawione z dramatycznymi doniesieniami o stanie zdrowia, te obrazy działały na wyobraźnię jeszcze mocniej. Znani aktorzy, którzy przez lata pracowali z Lipowską, zaczęli dzielić się wspomnieniami. Jedna z aktorek z planu M, jak miłość powiedziała: Teresa zawsze była dla nas jak opoka, zawsze miała dobre słowo, uśmiech, żart. Trudno uwierzyć, że teraz sama potrzebuje tak wiele wsparcia. Reżyser serialu dodał: nigdy nie narzekała, nawet kiedy było widać, że brakuje jej sił, powtarzała: ja muszę grać, bo to jest moje życie. To niesamowite poświęcenie. Atmosfera wokół Teresy Lipowskiej zaczyna przypominać medialny thriller. Pojawiają się informacje o niepublikowanych dotąd wywiadach, w których aktorka miała mówić o swoich lękach i przeczuciu zbliżającego się końca. Jeden z dziennikarzy zdradził, że Lipowska już kilka miesięcy temu mówiła za kulisami: czuję, że czas mi się kończy, ale jestem pogodzona z losem. To zdanie, dziś cytowane w nagłówkach, wywołało prawdziwe poruszenie. Czy Teresa Lipowska przeczuwała swój los? Czy chciała przygotować fanów i rodzinę na najgorsze? Wiadomość o dramatycznym stanie Teresy Lipowskiej nie zatrzymała się na polskich portalach. Echo tej historii dotarło także do zagranicznych mediów, które w artykułach opisują ją jako ikonę polskiej telewizji i symbol kultury popularnej Europy Środkowo-Wschodniej. Niemieckie i czeskie tabloidy cytują dramatyczne nagłówki z Polski, włoskie portale zajmujące się kulturą zwracają uwagę na jej fenomenalną karierę, a brytyjskie media podkreślają, że Lipowska była dla Polaków tym, kim dla Zachodu były takie nazwiska jak Angela Lansbury czy Betty White, aktorkami, które stały się częścią domowej codzienności. Z każdym dniem kolejne redakcje publikują własne analizy. Jedni skupiają się na dorobku artystycznym aktorki, inni na ludzkim dramacie samotności i choroby w podeszłym wieku. To lekcja dla całego świata. Nawet największe gwiazdy, które wydają się niezniszczalne, potrzebują troski i opieki, napisał francuski Le Monde.
Dziennikarze zadają pytania. Jak to możliwe, że kobieta tak silna, która przez lata była wzorem energii i determinacji, dziś zmaga się z tak dramatyczną sytuacją? Czy show biznes, który wyniósł ją na piedestał, nie powinien teraz oddać jej więcej uwagi i wsparcia? Eksperci do spraw zdrowia psychicznego zaczęli wykorzystywać sprawę Lipowskiej jako punkt wyjścia do dyskusji o problemach seniorów. W programach telewizyjnych podkreślano, że słowa aktorki o strachu przed samotnością są doświadczeniem wspólnym dla setek tysięcy starszych osób w Polsce. Psycholożka zaproszona do studia TVN powiedziała wprost: to, co dziś przeżywa pani Teresa, przeżywa codziennie wielu seniorów. Różnica polega na tym, że jej historia staje się widoczna i komentowana, a historie zwykłych ludzi pozostają w cieniu. Ale ból jest taki sam. To zdanie wywołało lawinę komentarzy w internecie. Internauci zaczęli dzielić się własnymi doświadczeniami związanymi z opieką nad starszymi członkami rodziny. Sprawa Lipowskiej nagle stała się czymś więcej niż tylko newsem ze świata kultury. Stała się społeczną debatą. Media wróciły do nagrań sprzed kilku lat, w których aktorka zaskakująco otwarcie mówiła o swoich lękach. W jednym z programów przyznała: czasem mam wrażenie, że zostało mi już niewiele, ale dopóki mogę grać, będę grać. To jest moja siła. Wtedy jej słowa interpretowano jako przejaw hartu ducha. Dziś, zestawione z informacjami o pogarszającym się stanie zdrowia, brzmią jak prorocze ostrzeżenie. Znani aktorzy i reżyserzy prześcigają się w wyznaniach. Jeden z jej kolegów z teatru powiedział w rozmowie z prasą: Teresa zawsze była perfekcjonistką. Pamiętam, jak po wielogodzinnych próbach, mimo zmęczenia, mówiła: jeszcze raz, musimy to zrobić lepiej. Miała w sobie pasję, której można jej tylko zazdrościć. Dziś trudno uwierzyć, że ta sama kobieta toczy walkę o każdy dzień. Na portalach społecznościowych pojawiły się też niepublikowane wcześniej fotografie z planu M jak miłość. Widać na nich Lipowską uśmiechniętą, ale wyraźnie zmęczoną, trzymaną pod rękę przez młodszych aktorów. Te obrazy wstrząsnęły fanami, którzy widzą teraz, jak bardzo jej rola była aktem odwagi. Reakcja widzów jest bezprecedensowa. Pod oficjalnym profilem serialu pojawiły się tysiące komentarzy. Ludzie piszą: Pani Teresa była z nami w każdą niedzielę. To kawałek naszej rodziny. Nie możemy uwierzyć, że to już ostatnie chwile. Prosimy, walcz! Niektórzy internauci wspominają osobiste spotkania z aktorką, podpisy na zdjęciach, uśmiech na ulicy, kilka słów zamienionych na festiwalu. Wszystkie te historie układają się w obraz człowieka niezwykle bliskiego, mimo telewizyjnego dystansu. Programy informacyjne nie pozostawiają miejsca na obojętność. Pokazują zestawienia.
Młoda Teresa Lipowska z lat 70., w pełni sił, pełna uroku, a obok współczesne ujęcia, w których zmęczenie i choroba odcisnęły swoje piętno. Ten kontrast działa jak mocny cios, jeszcze bardziej budując atmosferę dramatu. Niektóre stacje idą dalej, sugerując, że nadchodzą kolejne bomby informacyjne. Niepublikowane jeszcze fragmenty rozmów, nowe wypowiedzi członków rodziny, kolejne szczegóły dotyczące stanu zdrowia. Każda godzina przynosi nową falę emocji. W miarę jak kolejne media publikowały coraz to nowsze doniesienia, atmosfera wokół Teresy Lipowskiej stawała się coraz bardziej gęsta. Polska opinia publiczna podzieliła się na dwa obozy. Jedni wierzą, że to rzeczywiście dramatyczne ostatnie chwile i że rodzina aktorki przygotowuje się na najgorsze. Drudzy, że medialna machina nakręca panikę, wykorzystując każdy gest i każde słowo, by zbudować narrację większą niż pozwala na to rzeczywistość. Na portalach społecznościowych wybuchły burzliwe dyskusje pod hashtagiem TeresaLipowska. Tysiące użytkowników publikowało emocjonalne wpisy. To legenda. Nie pozwólmy, by tak ją traktowano. Obok innych. Media zawsze przesadzają. Trzeba czekać na jasny komunikat rodziny. To napięcie, ta walka interpretacji tylko dodawały sprawie dramatyzmu. Pod presją opinii publicznej i medialnego szumu bliscy aktorki wydali drugie oświadczenie. Tym razem emocje były jeszcze bardziej wyczuwalne. Prosimy o uszanowanie naszej prywatności. Stan zdrowia Teresy jest poważny, ale walczymy razem z nią i wierzymy, że każdy dzień może przynieść nadzieję, napisali. Te słowa zamiast uspokoić wywołały kolejną falę spekulacji. Dziennikarze natychmiast podchwycili fragment stan poważny, nadając mu dramatyczne nagłówki. Programy śniadaniowe i wieczorne serwisy informacyjne zdominowały materiały o Lipowskiej. Na ekranach widzowie mogli zobaczyć archiwalne nagrania z jej wywiadów, w których mówiła o lęku przed starością i samotnością, zestawione z dramatycznymi kadrami karetek pod jej domem. Tymczasem tabloidy ujawniły, że aktorka już kilkukrotnie w ostatnich miesiącach musiała korzystać z pomocy lekarzy. Fotografie, na których widać, jak wchodzący do jej mieszkania ratownicy medyczni niosą sprzęt, obiegły internet niczym wirus. Do tego dochodziły sensacyjne relacje sąsiadów. Widzieliśmy, że Teresa często wyglądała na osłabioną, ale nigdy nie myśleliśmy, że to aż tak poważne. Każdy nowy szczegół stawał się bombą.
Gazety pisały: ukrywane hospitalizacje Teresy Lipowskiej. Portale internetowe prześcigały się w nagłówkach, czy to koniec ery Barbary Mostowiak? A telewizje przygotowywały specjalne bloki wspomnień. Znani aktorzy i reżyserzy, którzy współpracowali z Lipowską, nadal zabierali głos. Jedna z koleżanek z planu przyznała: zawsze wydawało mi się, że Teresa jest niezniszczalna, była jak matka nie tylko dla widzów, ale i dla nas, młodszych aktorów. Myśleliśmy, że będzie z nami wiecznie. Inny artysta dodał: kiedy pojawiała się na planie, nawet w trudnych chwilach wnosiła spokój i ciepło. Teraz to my musimy być dla niej wsparciem, ale czuję, że jesteśmy bezradni wobec tego, co się dzieje. W jednym z programów telewizyjnych zestawiono zdjęcia Teresy z ostatnich miesięcy. Drobna, pochylona, uśmiechająca się z trudem, z obrazami z czasów świetności, gdy w pełni sił grała role, które wrosły w polską kulturę. Ten kontrast poruszył miliony widzów. Zobaczcie, jak zmienił ją czas od bohaterki narodowej do kobiety, która walczy o każdy dzień, mówił prowadzący, a w tle wyświetlano dramatyczne kadry. Pytanie, które wisi w powietrzu, staje się coraz głośniejsze. Fani nie chcą się pogodzić z możliwością utraty ikony. Jednocześnie każdy kolejny komunikat rodziny, każde zdjęcie publikowane przez media, każde wspomnienie przyjaciół tylko potęguje napięcie. Ludzie czują, że stoją na granicy czegoś nieuchronnego. Atmosfera przypomina oczekiwanie na wyrok. Czy przyjdą jeszcze dobre wieści, czy też potwierdzi się najczarniejszy scenariusz? To, co od kilku dni przeżywa opinia publiczna, przypomina scenariusz dramatu, którego nikt nie chciałby oglądać. Teresa Lipowska, legenda polskiego kina i telewizji, aktorka uwielbiana przez miliony, symbol rodzinnego ciepła dzięki roli Barbary Mostowiak w M jak miłość, nagle znalazła się w centrum wydarzeń, które rozpalają wyobraźnię całego kraju. Rodzina potwierdziła, że stan zdrowia aktorki jest poważny. W krótkim komunikacie padły słowa, które wystarczyły, by Polacy wstrzymali oddech. To najtrudniejsze chwile, jakie razem przeżywamy. Media podchwyciły to natychmiast, a lawina spekulacji ruszyła z niepowstrzymaną siłą. Telewizje nadają specjalne programy, gazety drukują wspomnienia i archiwalne zdjęcia, a internauci prześcigają się w emocjonalnych wpisach, wyrażając wdzięczność i strach przed utratą ikony. Lipowska przez dekady budowała swój niezwykły dorobek, ale to rola w M jak miłość sprawiła, że stała się członkiem milionów rodzin. Niedzielne wieczory bez Barbary Mostowiak były dla widzów nie do pomyślenia. I właśnie dlatego słowa o ostatnich chwilach brzmią jak cios w serce. To tak, jakby każdy widz tracił kogoś bardzo bliskiego. W archiwalnych